Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Marka. Uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili o Jezusie: Ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy Jezus przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach. Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest z sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się dopuścili ludzie, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego.
Dwie myśli z dzisiejszego słowa. Pierwsza, Chrystus zostaje oskarżony przez faryzeuszów, że to, co czyni, to, co głosi, to czyni we współpracy z Belzebubem. Byśmy powiedzieli, absurdalne. Ale Jezus pełen spokoju odpowiada na to pytanie, że podzielony dom lub królestwo nie może przetrwać. Wewnętrzna sprzeczność prowadzi do upadku. Ta myśl jest istotna również w kontekście życia społecznego, jak i każdego z nas wewnętrznego życia. Że jedność, która opiera się na zgodzie z wartościami Bożymi, jest fundamentem, które pozwala na skuteczną walkę ze złem. To jest dzisiaj zaproszenie dla nas, abyśmy nie byli ludźmi, którzy szukają konfliktu, którzy szukają winnych, którym łatwo przychodzi oskarżać innych, ale żebyśmy zobaczyli, że jesteśmy tymi, którzy są stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. I Bóg mówi, idźcie i czyńcie sobie tą ziemię poddaną, że jesteśmy różni, na różnym etapie drogi poznawania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ale w tej różnorodności byśmy potrafili siebie usłyszeć i zobaczyć, że mamy wspólny cel. To budowanie królestwa pokoju, prawdy, współpracy, kształtowanie w sobie postawy, abyśmy byli darem dla siebie nawzajem. Ta dzisiejsza Ewangelia też zaprasza nas do tego, byśmy unikali konfliktów, co nie oznacza, byśmy się różnili w swoim sposobie myślenia, przeżywania, odczytywania ducha Ewangelii, ale żeby w nas było pragnienie, chcemy szukać tego, co nas łączy, chcemy poznawać, chcemy zadawać pytania, chcemy szukać odpowiedzi, bo mamy poczucie i mamy świadomość, że jesteśmy braćmi i siostrami w Jezusie Chrystusie, tym, który zaprasza nas do tego, abyśmy każdego dnia mieli świadomość Jego obecności, tą świadomość, że to On zwyciężył, że zbawił każdego z nas, że jestem człowiekiem zbawionym, odkupionym. Czy mam tego świadomość? Czy żyję tą prawdą w moim życiu?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.